Siemanko, witam w odcinku kolejnym. No chyba to będzie odcinek, bo co innego. Pojeździmy trochę na hołdzie. Właśnie przyjechałem, jest jeszcze jasno przez jakiś czas. Po deszczu, więc nie będzie tak kurzyć. Pośmigamy detetką czarną oczywiście. Może coś na kole próbuję polatać. Zobaczymy. No zaczniemy od czegoś prostego. W zasadzie to nie jest podjazd ani taka góreczka. O. No bez problemu. Tu zjedziemy sobie. Teraz coś większego, ale to i tak nie jest żadna wielka górka. No, trochę w złym miejscu podjechałem, ale wjechałem. Może tam teraz. Elegancko. Lecimy dalej.
O, może tędy wjedziemy. Interesują mnie te podjazdy, ale to jest chyba za duży hardcore trochę dla mnie. Z tym kolanem moim. Tak, to ten bym podjechał w sumie. Chyba. Sprawdźmy to. Jak to wygląda. No nie wiedziałem, że będę podjeżdżał i na jedynce to zrobiłem, no <laughs> trudno. To są takie do zrobienia, no. Zjadę tu, czy się wywalę? Chyba się wywalę. O. O, ale tutaj jest spoko podjazd, tu podjedziemy sobie zaraz. Trzeba się napędzić trochę. Idealnie. Dobra, jedziemy tam na dół. Troszkę większą górkę. Tutaj nie, tu nie. Jedziemy sobie tutaj. Oj, git. Z góry to tak to wygląda. O.
Nie jakieś mega, no ale tutaj to chyba największy podjazd. Na górę tam wjeżdżamy teraz. O. Za dużo gazu trochę bym wylądował na tym drzewie chyba. Dobra, jeszcze raz. Dobra, teraz może tam. Ale tutaj wybrali, patrzcie. Był cały plac jeszcze niedawno. No ubierają tej hołdy, szkoda. O. Nie wiem, czy tu podjadę. Chyba da. Ale to jedynką. Dwójka się tak nie rozpędzi tutaj. No, mało miejsca było, ale się udało. No ta jazda na kole to mi tak jeszcze nie wychodzi za bardzo. Poza tym myślę, że tą detkę trzeba filtr powietrza przyczyścić. No i gaźnik chyba trochę zmęczony też już jest. A może powoli się remont zbliża. No, próbujemy jeszcze raz. Bez problemu. Szkoda, że nikogo nie ma dzisiaj. Może tu jeszcze podjedziemy.
O kurwa, bym teraz poleciał zajebiście. Przy samym końcu się skapnąłem, że tu przecież nie ma już tego. Górki. Dobra, to trzeba stąd jakoś dobrze wyjechać. A, i przez wodę. Teraz podjedziemy sobie z drugiej strony. Dobra, lecimy gdzie indziej. Dobra, lokalizacja zmieniona. Lecimy. O, podjechane. No podjazd dość prosty, fajnie się tu jeździ po prostu. Czy na prosto zjedziemy. Dobra, jeszcze dwa podjazdy zrobimy inne trochę.
Też podjechała, no trochę tam z góry jak spadłem, no ale trudno. Próbujemy tutaj. A, tu jest górka chyba. Chyba damy radę. No, tutaj weszło, ale żeby tam wjechać, o, to musiałem się rozpędzić tak z przodu bardziej. To nie da rady. No tutaj to nie, raczej nie. <laughs> Tutaj też jest za duży hardcore trochę do detki. Chociaż tutaj tu by może od biedy się wspięła, znaczy się. Ale chyba nie dziś. Straszne piony. Nie wiem, jak tam zjechać nawet na dół. W sumie tędy by szło. No co dalej? O, teraz to będzie hardcore. O, tu są tereny już porządne. I tam na szczyt deska podjedzie. To zaraz wam zaprezentuję. Strasznie jakichś kamolów nie ma żadnych. Dobra, nie ma. Można się napędzać i jechać.
Widzieli? O, zgasiłem ją. Podjechała. Już w pewnym momencie miała ciężko, już myślałem, że mnie zrzuci. Ale to troszkę źle zaatakowałem. Ale udało się. Jesteśmy na samej, samej górze, już wyżej tutaj nie ma nic. Nie wiem, czy to najłatwiejszy chyba z tych wszystkich tutaj, no możliwe, no. Wiadomo, trzeba mierzyć siły na zamiary. O, ktoś chyba upada gdzieś tutaj, bo słychać. Może go znajdziemy. No co, no lecimy dalej, no bo co. Tylko widzę, że te ciężarówki z hołd jeżdżą, ale to nie problem. Jak się uda, to dojedziemy jeszcze w jeszcze jedno miejsce fajne. O kurwa. Źle wjechałem. O, dokładnie o to mi chodziło. Tutaj. Skontrolujemy, jak to wygląda. No tu można. Ewentualnie tu. Chyba to. To lecimy.
Weszła decia. Tu mniej stromo niż tam. A już się wkręciła, to już potem może jechać, jechać i jechać. W sumie teraz się pożegnamy, bo tutaj to chyba już nie będzie ciekawego. A zanim wrócę gdzieś tam, to już będzie ciemno. Dlatego co, no dzięki za oglądanie. Zapraszam na naszego Instagrama. Tam mało obserwuję, a tam można jakieś ciekawe rzeczy też znaleźć. Zapraszam również do subskrypcji, komentarza, lajka, jak chcecie. No i co? No i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć!